Malgorzata Tomaszewska miala wydala oświadczenie, foto. Malgorzata Tomaszewska to jedna z twarzy Telewizji Polskiej, która ze stacja związana jest już od 5 lat. Początkowo udzielala się tam jako specjalistka od show biznesu, jednak po roku awansowala na jedna z prowadzących Pytanie na Śniadanie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W sobotę znana widzom PNS prezenterka pokazała się w pracy w dość nietypowym wydaniu. Dziennikarka siedziała w studiu owinięta w bandaże, a jej lewa rękę zabezpieczał czarny temblak. Zaledwie kilka godzin przed przyjazdem do studia Tomaszewska miała wypadek samochodowy i odniosła kilka obrażeń. Z jej relacji wiemy też, że sytuację spowodowała śliska nawierzchnia. Po drodze, gdzie jechałam, były aż 3 kolizje, w tym moja. Auta były do kasacji. Więc bardzo proszę Państwa, żeby uważać na drogach, mówiła do widzów w sobotnim wydaniu PNS. W związku z dużym zaniepokojeniem widzów stanem Malgosi prezenterka postanowiła wydać oświadczenie w sprawie wypadku. Zdradzając przy okazji, jak na wieść o kolizji zareagowało jej szefostwo. Kochani, jak już wiecie, w piątek miałem wypadek na trasie. Bardzo wam dziękuję za troskę i mnóstwo wiadomości z życzeniami zdrowia. Jak na tak poważna kolizję, moje obrażenia są naprawdę niewielkie. Ucinając dyskusję. Chciałam zaznaczyć, że otrzymałem wsparcie od redakcji i sama chciałam pojawić się w PNS, by zająć się pracą w trudnym psychicznie momencie, czytamy. Jednocześnie bardzo dziękuję operatorowi linii alarmowej, ekipie strażackiej, policji oraz zespołowi SOR Ostrów Mazowiecka za opiekę. Dziękuję wszystkim kierowcom, którzy zatrzymywali się oferując pomoc, pisała Tomaszewska.